Siemano! Dzisiaj dowiedziałem się, że narobiłem już 3 odcinki. To jest już czwarty odcinek z serii Spore Hero na konsolę Nintendo Wii. Woohoo! O! Mamona, Forza, Sałata, Kasiura. A tam jeszcze nie możemy wejść. A tam... O! Nowa kość. Bardzo dobrze ukryta. Nie! Co ja? Dobra. Wyposażymy się w nowe przed walką. Dobra, tak się wyposażymy. W nową broń. No i pokażę jeszcze wam taką sztuczkę. Jeżeli ich kopniemy tak 3 razy, to za 3 razy oddają nam coś do naszej kolekcji. Dobra, zdobyliśmy część! Tak się właśnie zadziera z innymi. Na hardcora! Czemu ja jestem taki dziwny? Dobra. To już ostatnie. Dobra, teraz walka! Nasz pierwszy boss! Dobra, dobra, bla bla bla. Tutaj wam pokażę, jak się bije. Jeżeli klikniecie B na pilocie, tak, o takie coś z tyłu, B, to jest B, to możecie gryźć. Z to jest blokowanie innym. Uhu. Dobra, spójrz tak. Potem... O! Tak! B i potrząsanie. Już widzieliście ten ruch. Wystarczy tylko mocno użyć B i potrząsnąć. Co jest bardzo łatwe do wykonania. No i już możemy się bić! Jedziemy! Wy oglądajcie bitwę.